Siemaneczko, to Żakal z tej strony, witam Cię na moim blogu i dzisiaj, tak jak widzisz w temacie, zdjęcie czy film? Jak, co przeważa w Twoich wspomnieniach? Jak zajrzysz w swoją kartotekę, gdziekolwiek ona by nie była, czy z przodu, czy z tyłu, zależy jak masz timeline'a ustawionego. Jak zaglądasz w, we wspomnienia, jak to wygląda? Czy to są zdjęcia, czy miniaturkami są zdjęcia, czy miniaturką jest ruchomy obrazek? Jak to jest u Ciebie? Bardzo mnie to ciekawi. O tym troszeczkę będzie więcej wkrótce. I to jest taki mały wstęp. Także interesuje mnie zajrzenie do Twojej głowy przez Ciebie samego i Ciebie samą. Także takie szybkie pytanko. Pisz w komentarzach lub na P W, czy na maila. Będziemy teraz używać komentarze lub maila. P W ominiemy. To by było na tyle. Takie szybkie pytanie na dzisiaj. Dzięki. Cześć.